Zabrali mi ją. Moją piękną córkę. Moją małą Annę. Gdyby nie ten cholerny wypadek. Gdyby miał tylko trochę rozumu. On by tego nie zrobił. On... Zacznijmy może od początku. Tak, zacznijmy od początku. To stało się kilka dni temu. Dokładnie dziewięć. Tak, dziewięć. Dziewięć dni temu wracałem samochodem do domu. To był zły pomysł. Cholernie zły. Zwłaszcza gdy się wypiło te trzy, cztery, cztery piwa. Ale w tamtej chwili, gdy wsiadałem za kółkiem swojego samochodu, nie wiedziałem, że spowoduje ten wypadek. Wtedy zginęły cztery osoby. Była to rodzina świeżo upieczona. Maleństwo z dwójką malutkich dzieci. Byłem w wielkim szoku. Zostałem zabójcą. Nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Nie mogłem się przecież przyznać. Mam żonę, mam dziecko. To znaczy, znaczy miałem rodzinę. Myślałem, że dam radę z tym żyć. Jakby nic się nigdy nie stało. A jednak wiedziałem, że sprawiedliwości nie oszukam. Niestety miałem rację. Następnego dnia, wracając z pracy do domu, ujrzałem scenę, od której do oczu napłynęły mi łzy, a następnie spłynęły po policzku. Moja żona, moja własna żona leżała bezwładnie w wannie, wypełnionej krwią. Wyglądało to na samobójstwo. Ale ja wiedziałem, ja wiedziałem, że to nie było to. Przecież ona zawsze była taka radosna, pełna energii, a teraz leżała nieżywa z podciętymi żyłami. Wyglądała to, jakby spała, ale wiedziałem, że z tego snu już nigdy się nie obudzi. Kiedy szok zdawał się być bardziej znośny, od razu pomyślałem o Annie. Zacząłem jej szukać po całym domu. Następnie zadzwoniłem pod dosłownie każdy, pod dosłownie każdy numer, jaki miałem zapisany w telefonie. Gdy to nic nie dało, pojechałem jej szukać na dworze. Żadnych śladów. Załamany, smutny, bez chęci do życia wróciłem do domu i zadzwoniłem na policję. Od razu stwierdzili samobójstwo żony i równie zaczęli szukać Anny. Nic nie znaleźli. Tak jakby rozpłynęła się w powietrzu. Tego dnia nie mogłem zasnąć. Gdy w końcu udało mi się zmrużyć oczy, miałem sens, którego chyba nigdy nie zapomnę. Byłem tam ja i jeszcze jakaś postać. Zauważyłem, że owa istota była znacznie większa ode mnie. Kryta jakimiś białymi łuskami, posiadała co najmniej trzy pary rogów ogon, a za jej nogami służyły, za jej nogi służyły kopyta. Tak jak u konia.
Kim jesteś? Co ja tutaj robię?
Mówią na mnie zapłata. Ponieważ moim obowiązkiem jest, by każdy człowiek zapłacił za swoje czyny. Jeszcze za życia.
Co to ma znaczyć? Czemu mi to mówisz?
Czyżbyś zapomniał, co stało się dwa dni temu tym niewinnym ludziom?
Pamiętam. Pamiętam doskonale. Nie chciałem. To był przypadek, ja...
Przypadek? Przypadek, tak? Całkiem przypadkiem postanowiłeś prowadzić samochód po pijaku. Tym samym zabijając tych biednych ludzi.
Czego ty ode mnie chcesz? Proszę, zostaw mnie!
Już zabrałem to, po co ci przyszedłem. Zabrałem twoją żonę i porwałem córkę. Zapłatę uznaję za słuszną.
Co, co? Coś ty powiedział? Co zrobiłeś? Jak mogłeś? Oddaj mi moją córkę, słyszysz? Proszę, oddaj mi ją, moją małą Annę.
Jej dusza należy teraz do mnie.
Proszę, weź mnie, ją zostaw.
Zapłata to zapłata. Życie, które odebrałeś, było równowartością życia twojej żony i duszy twojego dziecka.
Jej duszy? Więc ile duszy jest warta moja Anna? No powiedz, ile?
Pięćdziesiąt.
Ile? Jaja sobie robisz?
Daj mi pięćdziesiąt dusz, a odzyskasz swoją córkę.
Jak mam ci je dać?
To proste, musisz zabić.
Ale... Zapłata zniknął, a ja obudziłem się ze snu. Miałem na sumieniu już cztery osoby. Jak mógłbym znieść pięćdziesiąt? Myślałem, że to koniec. Już nikt nie zobaczy mojej ukochanej córeczki. Nie chciałem zabijać. Nie chciałem być psychopatą. Wtedy przypomniało mi się, że obiecałem kiedyś coś Annie. Obiecałem, że zrobię wszystko dla niej. Chcę się tego dotrzymać. Pierwszy raz jest najgorszy. Potem pójdzie z górki. <laughs> Tak to mówią. O dziwo tyczy się to także zabójstw. Szedłem któregoś dnia po zmroku. Ot tak. Chciałem się przejść. Przemyśleć wszystko, pomyśleć sobie, co powie. Co człowiek wierzy w jakieś sny o potworach? Jeszcze zrobił to, co mu każą? Nie. Wierzę. Bardzo mocno wierzę w słowa zapłaty. I w to, że tylko spłacając dług mogę odzyskać Annę. Widziałem ją tamtego spaceru wiele razy. Prosiła. Prosiła, bym po nią przyszedł. Nie mogłem jej tam zostawić.
W pewnym momencie mojej nocnej przechadzki zauważyłem na ławce sylwetkę pewnej osoby. Tak, to był bezdomny. Miejscowy bezdomny, który prawdopodobnie uciął sobie drzemkę. Pewnie podejrzewacie, co miałem zamiar zrobić, tak? I tak, dokładnie, zrobiłem to. Wyjąłem z plecaka swój pistolet, który nosiłem, no wiecie, no na wszelki wypadek. Chwilę później pośród drzew rozproszył się huk. Licznik ruszył. Było to dość specyficzne uczucie, towarzyszyły mi wewnętrzna wolność, poczucie bezpieczeństwa, panowania nad innymi i satysfakcja. Sekundę potem poczułem jakieś obrzydzenie. Jak taka czynność może sprawiać przyjemność? Ale, ale to dla mojej Anny. Dla Anny zrobię wszystko. Zrobię wszystko dla swojej małej córeczki. Mam tylko ją, a ona mnie. Bardzo ją kocham. Tęsknię. Ty pewnie zrobiłbyś to samo. Dlatego wybacz mi. Proszę cię, nie ruszaj się. Nie chcę spudłować.